W więzieniu jak się siedzi, czy jak ktoś przyjeżdża pod kryminał pozdrowić, to ja tam gadałem, że jestem szefem, że pozdrówcie tego, tamten rządzi. Ja w ogóle nic nie zacząłem, byłem tak prześmiany. No także cały kryminał, jak ogólnie do mnie przyjeżdżali, to się cieszył, mówiąc znowu do tego przyjeżdżają. Także było śmiesznie. Jeśli chodzi o takie na przykład śmieszne sytuacje z więzienia, to kiedyś ja miałem obserwację psychiatryczną, no bo przez to, że to, na co ja, to co ja robiłem, to wskazywało na to, że ja jestem chory psychicznie i pewnie trochę jestem, chociaż wyszło, że jestem zdrowy, nie? No, nie widać? No i co? E, testy I Q miałem sto dwadzieścia osiem I Q robione, także I Q wysokie, no i tam też no, powychodziło trochę, że aspołeczny i tak dalej, ale najciekawsza historia z tego, tej obserwacji podczas sankcji, miałem tą miesięczną obserwację, to jest taka, jak siedziałem z gościem ogólnie i on do mnie daje mi papiery i mówi tak, przeczytasz mi? A ja mówię, a co ty nie umiesz czytać? On mówi, no nie każdy wszystko potrafi. A ja mówię, nie każdy wszystko potrafi, ale czytać by wypadało. Patrzę na to, a tam dwie strony, złamań ogólnie. Ja takich kości, które tam były wymienione, to ja nie widziałem ogólnie, że takie istnieją. Mówię, k***, zrobiłeś? A on mi opowiada, że on tydzień był w ciągu. Skończyło się tak, że znaleźli go w samych e, bodajże bokserkach, policjanci na tym, na rynku w Ostrowcu Świętokrzyskim, jak biegał i zabrali go na, do szpitala. Zabrali go do szpitala i mieli go do, po prostu do psychiatryka zamknąć. On nie pamięta nic i nagle mu wjeżdżają, słuchaj, bo jednak jest inaczej. sto czterdzieści osiem, zarzut zabójstwa. On nie pamięta nic. Nie pamięta nic, zabił swojego kolegę, więc przestrzegam młodych przed tym, żeby brali jakiekolwiek środki, bo to się tak właśnie kończy.